Mamy niewielkie te mieszkania i jest to pewnego rodzaju problem, ale jeżeli projektujecie dzieciom pokój albo ustawiacie dzieciom pokój i dzieci nie są nastolatkami, bo nastolatkowie zazwyczaj na ziemi nie siedzą, natomiast mogą coś grać, mogą różne rzeczy robić, wtedy trzeba trochę dorośle im zaprojektować, ale o tym później. Natomiast mówię tutaj o dzieciakach, które się bawią, one zazwyczaj bawią się na podłodze. Jeżeli wy im nie dacie przestrzeni na tej podłodze, to oni będą w salonie, w jadalni albo w jakimkolwiek pokoju, w którym mają kawałek podłogi, na której mogą złożyć swoje klocki, swoje zabawki, rozłożyć ciuchcie albo inne rzeczy. Więc dużym błędem jest nieprojektowanie tej podłogi i nie zastanawianie się nad tym, czy dzieciaki nie będą miały kawałka tej podłogi do zabawy. To nie musi być duży kawałek, aczkolwiek im więcej, tym lepiej. I w tym przypadku koniecznie zastanówcie się o takich elementach, które można składać czy rozkładać. Na przykład o łóżkach rozkładanych. Jest to w dzisiejszych czasach też dość popularne, czyli takie łóżka kiedyś zwane meblościankami, ale w dzisiejszych czasach bardzo fajnie zaprojektowane na nowo. Jest to super pomysł po to, żebyśmy mogli zamykać, otwierać i mieć przestrzeń dla zabawy dla dzieciaków.